Witam serdecznie. W dniu dzisiejszym prezentacja samochodu marki Alfa Romeo model sto pięćdziesiąt dziewięć Sport Wagon w oryginalnej wersji T I i ze świetnym kolorem Montreal Green, znanym z nowych modeli Alfy Romeo, zwłaszcza Giulia Quadrifoglio oraz Stelvio. Zapraszamy do prezentacji. Auto sprowadzone z Belgii od prywatnego właściciela, fana marki Alfa Romeo. Co widzimy na wideo, samochód prezentuje się obłędnie. Auto z dwa tysiące dziesiątego roku, silnik to dwulitrowa turbodoładowana, znana, mocna, bezawaryjna jednostka stusiedemdziesięciokonna, zestopniowana z sześciobiegowym manualem. Samochód w bogatej wersji wyposażenia, czyli pakiet T I. Jest to oryginalna wersja T I, pomalowana przez właściciela w kolor Montreal Green. E, samochód ma drugą warstwę lakieru, auto nie posiada szpachli. Samochód jest w stu procentach bezwypadkowy oraz posiada oryginalny przebieg dwieście osiemdziesiąt jeden tysięcy kilometrów. Z zewnątrz auto prezentuje się bardzo ładnie. Przód mamy tutaj zderzak pomalowany w czarny połysk. Z przodu na bokach mamy zielony Montreal Green. Również maska. Maska jest Montreal Green i tutaj te wypuklenia, czarne dwa pasy. Ciekawie to wygląda. Nietuzinkowo. Z przodu mamy ksenonowe reflektory, halogeny oraz czujniki parkowania. Również tutaj właściciel sobie, e, dodał fajne mocowanie tablicy. Nie idzie ono w zderzak, a, e, w, w zderzak boczny, e, lecz tu pod spodem blaszka jest przyczepiona i do tego, do tego mocowania jest ramka tablicy rejestracyjnych, rejestracyjnej. Także przód wygląda bardzo agresywnie. Mamy tutaj dziewiętnastocalowe alufelgi. Oczywiście jest, są to oryginalne alufelgi z pakietu T I.
E, mamy również zaciski czerwone, oryginał. E, hamulce były, e, tarcze były wymieniane trzydzieści tysięcy kilometrów temu. Auto hamuje perfekcyjnie. Wizualnie auto, tak jak widać, prezentuje się świetnie dzięki temu kolorowi. Również tutaj progi mamy czarno-zielone z pomarańczową wstawką. Bardzo ładnie się to komponuje do tego zielonego lakieru. Z tyłu po przyjeździe wymieniliśmy piastę z łożyskiem oraz klocki hamulcowe. Z tyłu mamy również lotkę Maxton Design. Dyskretna, delikatna lotka na tylnej klapie bagażnika dodaje uroku temu pojazdowi. Również czujniki parkowania. Hak holowniczy, który jest odpięty. Wydech również jest zmieniony. Jest to wydech przelotowy, natomiast jest on bardzo przyjemny dla ucha. Ten wydech nie jest uciążliwy w trakcie jazdy. Również druga strona pojazdu prezentuje się świetnie. Mamy tutaj również ciemne szyby tylne.
Regulamin na stronie organizatora unique one kropka p l.
Auto jest piękne i drugiego takiego auta na drodze nie zobaczymy, jeśli chodzi o Alfę sto pięćdziesiąt dziewięć. W tym kolorze tak zrobionej będzie bardzo ciężko. Dach mamy również czarny połysk. Lusterka czarny połysk. Przejdźmy do środka pojazdu. Zobaczymy, co tam zostało zmienione przez właściciela poprzedniego. Pojazd w środku utrzymany w oryginalnym stanie. Mamy tutaj elektryczne szyby, elektryczne lusterka, boczek drzwi jest bardzo ładny, niezniszczony. Również na pokładzie tempomat oraz sterowanie radia w kierownicy, jak i zestaw głośno mówiący. Kierownica skórzana, obszyta oczywiście czerwoną nicią.
Jest to wersja poliftowa. Mamy tutaj podgrzewany fotel kierowcy, fotele kubełkowe, oryginalna wersja T I, czarna podsufitka w idealnym stanie. Fotel pasażera również prezentuje się bardzo dobrze. Boczek również utrzymany w fajnym stanie. Tak samo jak deska rozdzielcza nie posiada żadnych rys, dziur, przetarć. Jedyne co mamy dołożone to zestaw audio Pioniera, gra czysto, sześciobiegowy manual, tylna kanapa również bardzo ładna i Sofix na pokładzie. Samochód w środku utrzymany bardzo dobrze. Z tyłu w bagażniku mamy roletkę, również koło zapasowe, zestaw kluczy oraz lewarek. Podłoga od strony bagażnika bardzo ładna, oryginalna. Wszystko tu wygląda bardzo dobrze i jest zadbane. Do samochodu posiadamy dodatkowo koła zimowe, opony w bardzo dobrym stanie, alufelgi siedemnastocalowe. Zobaczmy, jak Alfa prezentuje się pod spodem.
sto siedemdziesiąt koni mechanicznych, bardzo dobra, znana jednostka, dwulitrowe turbo doładowany diesel. Skrzynia sześciobiegowa. Auto posiada trzy kluczyki. Samochód jest po serwisie mechanicznym. Auto po przyjeździe otrzymało e, łożysko z piastą tylne oraz klocki hamulcowe tylne. Natomiast trzydzieści tysięcy kilometrów temu został wymieniony cztery razy amortyzatory e, oraz tarcze hamulcowe mm, przód. E, Poza tym przy dwustu tysiącach kilometrów e, został wymieniony rozrząd, kompletne sprzęgło oraz turbosprężarka. Silnik pracuje idealnie. Widać, mamy nowe turbo. Silnik pracuje idealnie, równo trzyma obroty, ma moc, przyspiesza bardzo dobrze. Także auto jest gotowe do jazdy. Wydech nie jest głosny, głośny, jest miły dla ucha. Na desce rozdzielczej nie świecą się za żadne błędy.
To tutaj zważa się jaki powrotu pracy domowych, dla, dla, dla uczniów, pracy biurka multimedialna, czy zbieranie kasztanów o pierwszej nad ranem, a może makieta całego miasta z zapałek. No, oczywiście przypomnę wam o za chwilę. Dobra, dajecie wasze najdziwniejsze prace domowe, na przykład Uśrednienia litrów pomidora. S M S trzy trzy dwa dwa.
Tymczasem w R T V Euro A G D. sto złotych za każdy wydany tysiąc. Uzyskaj kod na kolejne zakupy. Promocja na tysiące produktów. Regulamin zasad na euro kropka com kropka p l.
Cześć, to Ola Mirosław. Żeby wspinać się szybko, trzeba mieć mocny styl. A żeby złapać lokatę na wysokie siedem i pół procent, wystarczy mieć konto w Credit Agricole. Tak, otwórz konto dla Ciebie i załóż lokatę przez apkę Credit Agricole.
Podsumowując, do sprzedania trafia piękna, niespotykana, nietuzinkowa Alfa sto pięćdziesiąt dziewięć w świetnym, niepowtarzalnym kolorze Montreal Green oraz pakiecie stylizacyjnym oryginalnym T I. Auto z najlepszym dwulitrowym turbodoładowanym silnikiem diesla o mocy stu siedemdziesięciu koni mechanicznych, e, serwisowane, e, oraz bezwypadkowe. Auto posiada trzy klucze, zostało sprowadzone od prywatnego właściciela, który dbał o samochód, tak jak widać, bardzo dobrze. Zapraszamy do kontaktu telefonicznego lub przez media społecznościowe. Dziękujemy za uwagę, pozdrawiamy.